Idziemy, idziemy na polankę. Witamy cały świat.
Nie zabij się. Dobra, dawaj, tu skończymy.
Yy, przysnifowaliśmy już jakieś trzysta miligramów yy, czegoś, co jest, powiem tylko tyle, jest to analog metylofenidatów. Metylofenidat był, jest yy, dostępny od sześciu lat w górę. Yy, w lekach jest sprzedawany metylofenidat i w dwa tysiące trzynastym ponad dwa miliony ludzi zażywało metylofenidat. My zażywamy coś, co jest jego analogiem, nie powiem co. Ktoś, kto będzie, ktoś to yy, poszuka, ten znajdzie. I, i dostaliśmy pięć gram. Kupiliśmy, kupiliśmy po jednym. Ja sobie to w ogóle wezmę dla siebie. Nie podzielę się z Pigiem dzisiaj.
Dlaczego?
Dam mu działę, ale biorę całość, bo po prostu, kurde, jestem ćpunem wielkim. My się dzielimy oczywiście, ale kurde biorę to. Biorę to, będę miał kurwa więcej. A jutro się spotkamy jeszcze. Pigu się może wkurzyć trochę, ale, ale ja Piga jutro zgarnę i Pigu jutro przyjdzie jeszcze na kolankę. I się, i jeszcze przesnifuję, bo ja się z nim podzielę i tak. Prawda. Chujem nie jestem. A przyjdzie do nas Paweł Weber. Niestety dzisiaj, kurde, nie mógł przyjść. Nie wiem czemu, co było ważniejsze. Bo moim zdaniem, no po prostu nie ma ważniejszych rzeczy niż polanka. Jak idziemy na polankę, to to jest najważniejsza rzecz w ogóle yy, w ciągu, w ciągu miesiąca, w ciągu tygodnia. A my tam przy, przychodzimy kilka razy w miesiącu. Prawda. No i mam jeszcze troszkę czegoś tam, co jest yy, pochodną metylokatynonu. Nie powiem co. My teraz będziemy mówili za, zagadkami. Będziemy mówić zagadkami. O metylofenidacie ktoś może sobie poczytać. No Hitler to wciągał. Metylofenidat, bo był w dwudziestym ósmym wynaleziony, chyba w Niemczech.
Hitler to zażywał, na pewno mu to dawali, bo on, on był od metamfetaminy uzależniony, a to w ogóle się nie mówi, jakie substancje zażywał, bo jak on me, na metamfetaminie jechał, to przecież y, niemieccy chemicy, y, on miał takie dojścia y, i badania, które prowadzili, to było w ogóle znane, że, że, że po prostu wiadomo było, że wielcy ludzie, tacy jak y, wujek Adolf, którzy zajmowali się strategią, rządzili, yy, prawda, nie wiem, Europą czy jakimś innym krajem, po prostu zażywali stymulanty. Stymulanty. Pewnie mógł się natknąć na jakieś empatogeny, ale nie wiadomo, nie wiem. On, on yy, akurat, no to już starożytni faraonowie, taka prawda, zażywali tą czuwaliczkę jadalną, stymulant roślinny faraonowie, prawda? I, i to było, to było wiadome, że władca po prostu musi sobie coś przesnifować, musi coś zarzucić, żeby lepiej czaić bazę, żeby, żeby mieć power, jak, jak Pudzian, prawda?
Power.
A ja mówię, że dzisiaj, tak jak Paweł Weber, dzisiaj bym wciągnął Pudziana nosem. I zaraz będziemy mówić. Pigu też coś powie. Piękne miejsce.
Tutaj siedzi.
Jak bierzesz, to zawsze tak, o tak, jak widełki.
Ręka mi się trzęsie.
Tak?
No.
No to po, po, potem tak może być. Potem tak może być, czytałem.
Weź kole weźmij, co? Czy ja mogę sam sobie wziąć?
Wyjmij sobie.
Tutaj jest?
Cześć, ja się napiję może. Albo ty pierwszy. Mamusia kupiła Coca-Colę, moja. Ale najlepsze na zejście, ja to mówię, ja to mówię wszystkim dragerom. Najlepsze na zejście i to na mocne zejście, konkretne.
Jest zupka pomidorowa.
Dokładnie.
Ja to, ja to mówię. Najlepsze, najlepsza jest zupka pomidorowa, zupa na rosole. Zupa na rosole, pomidorówka. Pomidory na serce działają. Pomidorowa jest lepsza niż rosół. Bo y, ja mówię, jeśli ktoś bawi się stymulantami od amfetaminy, nie tam zwyż, bo są, bo są mniej szkodliwe od amfetaminy stymulanty i, i jeśli i, i w ogóle wszystkie te organizacje, ja to widzę, wiesz, ja, co oni studentom rozdają, jakie, jakie mają te ulotki, wiesz, materiały o narkotykach, to słuchaj, oni o narkotykach piszą tylko tak: heroina, morfina, kokaina, amfetamina, marihuana, L S D. Kropka. To, to jest w ogóle... I, i mówią tak, wszystkie są szkodliwe, wywołują szkody w organizmie, grozi ci to, wiesz, przedawkowaniem, śmiercią, yy, ta, tachykardią, hiper, hipo, hipertonią, czy tam jakimś oczopląsem, nie wiem, yy, brakiem równowagi, zmiana, zmianami mentalności, uszkodzeniem, uszkodzeniem mózgu. Zaczynają pierdolić po prostu takie farmazony i to Kot-, Kotan to robił, robili to monarowcy, powtarzali to, oni nie mieli żadnej wiedzy o narkotykach, żadnej. Kotański nic o nich nie wiedział, gówno o nich wiedział. Wiedział o nich, nic o nich nie wiedział. Był, kurwa, yy, zielony w tych sprawach i, i jak, jak obejrzał tańczącego z wilkami, to zapuścił długie włosy, wiesz, bo, bo mu się, bo mu się ten, bo chciał być Indianinem, wiesz, kurwa, Indianinem chciał być, dlatego długie włosy. Mnie to śmieszą ludzie, śmieszą mnie ludzie tacy, znam takiego jednego studenta, nie powiem którego, co ma długie włosy, wiesz, i on, on w ogóle nic, nie, nawet trawy nie pali, rozumiesz? Jak można mieć długie włosy? W ogóle co to jest za, w ogóle co to jest w ogóle za, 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 kurwa, to rozumiem w Hiszpanii jeszcze, tak ktoś ma długie włosy. Jakiegoś, kurwa, y, Latynosa, który, który y, wiesz, to tequilę pije, to u nich to jest modne, że, że ten macho, macho to musi mieć długie włosy, wiesz, macho.
Meksykaniec.
Ale kurwa, jak ktoś nie jest macho, jak ktoś po prostu chce y, jakiś bunt wyrazić przez to, że za, zapuszcza długie włosy, to kurwa, co to jest za bunt, jeśli, jeśli w ogóle on y, nic, nic, za, że tak powiem, nie ćpa po prostu. Co to jest za bunt? Jego bunt jest sztuczny, jego bunt jest bez narkotyków, nasz bunt jest zamknięty w, w granicach naszego rozumu, nasze, naszej świadomości. A nasza świadomość jest zamknięta niestety i, i, i tylko techniki medytacyjne, tylko techniki oddechowe, tylko techniki które, które mogą wpłynąć na, na, na nasz umysł, ale, ale poprzez medytację na przykład głównie. Tylko, tylko to nam zostaje, ale, ale nie każdy jest człowiekiem wschodu. My jesteśmy ludźmi zachodu, trzeba to powiedzieć. Jesteśmy ludźmi zachodu i dla nas y, sposobem na rozszerzenie świadomości, na, na, na to, żebyśmy mieli, żebyśmy otworzyli swą głowę w końcu, są narkotyki. Mówmy o narkotykach ogólnie. Nie musimy, nie dzielmy ich na miękkie i twarde, bo to jest sztuczny podział. Do, wprowadzili to przeciwnicy narkotyków. Ten podział, miękkie i twarde. Oni nam to zafundowali, to byli przeciwnicy narkotyków. Ci, którzy zaproponowali, żeby dzielić się na miękkie i twarde. Narkotyki, ogólnie rzecz biorąc, to są wszystkie substancje psychoaktywne i nawet czekolada, którą spoży- spożywamy, która zawiera fenyloetyloaninę, bodaj, fe, chyba tak, chyba fenylo, na F na pewno, fetyloetyloanilę, fety, fetylo, y, y, fetyno, etyloaninę, byłaby psychoaktywna, jest psychoaktywna, gdyby dotarła do mózgu. Niestety czekoladę w taki sposób produkują. Kiedyś może pierwsze czekolady działały naprawdę sto lat temu, czy więcej, myślę dwieście lat temu. Te pierwsze czekolady mogły, mogły być, działać psychoaktywnie, czyli działać na hormon szczęścia. Prawda? I, i w ogóle y, czekolada jest bardzo zdrowa, bo zawiera taką substancję, która y, y, jest, pojawiła się dzisiaj na, na rynku y, farmaceutycznym, stomatologicznym, która, która y, podobno bardzo dobrze działa, na, jak żadna inna, na, na, na nasze zęby, ochrania przed próchnicą. I, i y, pasta do zębów czekoladowa kosztuje sto złotych. Czekoladowa pasta do zębów. Ta substancja jest w wyciągu z kakaowca. Prawda? I to jest prawda, dlaczego murzyni mają białe zęby, bo dużo kakao piją. Dlatego mają białe zęby. Cała prawda o, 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 o stomatologii. Trzeba pić dużo kakao, bo kakao wedlowskie na pewno, na pewno jest bogatsze. Wedlowskie to chuj, bo Wedel to już jest, prawda, Żydzi pewnie kupili Wedla, albo ktoś inny, jakieś, jakieś korporacje. Większość tych korporacji jest w rękach żydowskich, tak, taka prawda. I to od wielu lat, to są stare koncerny, które mają po, po sto lat, prawda, po pięćdziesiąt lat jeszcze z czasów drugiej wojny światowej w ogóle yy, to były koncerny, dziś, dzisiaj na przykład koncerny farmaceutyczne dzisiejsze, wielkie, globalne takie, które wiesz, tam Colgate i tak dalej, jakieś takie, jakieś takie farmaceutyczne, które, które leki sprzedają i, i w ogóle kontrolują, wiesz, na, globalnie wszystko.
Blenda-Med.
One, te koncerny pochodzą z, z czasów y, drugiej wojny światowej z nazistowskich Niemiec. Z, były chyba częściowo w rękach, w rękach żydowskich. W ogóle to jest, to jest tak, że już wtedy to nie było tak, że Hitler wywołał wojnę. Mógł wywołać, wiesz, bo on był silnym człowiekiem, z charakterem i, i chyba nikt nim nie sterował. Wydaje mi się, że Hitler chciał się uwolnić, dlatego wywołał wojnę. Nie tam, wiesz, będą nam, historycy mówią, że, że ten, bo tam przestrzeń życiowa była i tak dalej. Ale, ale Hitler yy, po prostu, wydaje mi się, chciał się uwolnić i jako i Niemcy by, byli do tego zdolni jako naród, bo, bo był nacjonalizm. Chuj, że się teraz nazwali to nazizm, no wiadomo, ale, ale to było, to były piękne czasy kiedyś, kiedy, słuchaj, za Hitlera, za Hitlerem to ludzie płakali.
To są neonaziści.
Jak, jak, jak on wychodził na mównicę, to słuchaj, wszyscy Niemcy wychodzili z domu, żeby go zobaczyć, podziwiali go, w ogóle słuchali go, patrz, oni, oni w niego wierzyli, wiesz, on, on nie udawał, bo jakby udawał, to, to, by, to by po prostu go potrakt...
To charyzmatyczne było.
zbyliby go, nie, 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 nie doszedłby na szczyt, ludzie by się poznali, bo po prostu kłamstwo widać, yy, prawda, można poznać, jak ktoś kłamie. Jak Tusk wychodzi na mównicę, to widać po nim, że nikt mu nie uwierzy. Chyba że tam, kurwa, albo Duda, wiesz, też udaje, nie będę o Dudzie mówił, ale Adolf to był człowiek z charakterem po prostu i, i zrobił porządek, prawda, z Żydami, to prawda.
To owcy tylko no wierzę.
Trzeba, trzeba o tym powiedzieć. Ja, ja nie jestem nazistą, ja nie jestem nazistą, jestem nacjonalistą, my, my tam z Niemcami biliśmy się, ale tak jak Paweł Weber powiedział, że to jest dobry pomysł, koncern polsko-niemiecki. W ogóle na samym szczycie nasza inteligencja, ci ludzie, którzy, którzy, yy, którzy myślą w Polsce, powinni stworzyć koncern polsko-niemiecki. To jest dobry pomysł, bo my, my, my chcemy mieć przyjaciół na, na, na zachodniej granicy i chcemy, żeby Niemcy nam po prostu, żeby, żeby, żeby chce, chcemy po prostu zaimponować trochę, trochę, trochę stronie niemieckiej, żeby na nas spojrzeli i to trzeba, to trzeba w ogóle taki, to trzeba y, zorganizować, ja mówię, y, spotkanie, może, może nas ktoś kiedyś zaprosi na jakąś konferencję naukową, bo, bo, bo to w ogóle nawet nie chodzi o naukę. Tutaj ja mówię o nauce, o, o, o teorii wszystkich nauk, o swoich y, różnych y, O hedonizmie narkoetycznym będę mówił, hedonizm narkoetyczny, będę mówił o filozofii, będę mówił o wielu rzeczach. Chcemy, żeby Niemcy, ja, ja mógłbym jako Polak y, po prostu reprezentować Polskę w sposób godny, y, po prostu, po prostu bym, bym y, jako Polak czuję się świadomy swo, swojej narodowości i, i, i ogólnie rzecz biorąc to, to trzeba tak, yy, trzeba współpracować w jakiś sposób ze stroną niemiecką, ale nie, ja nie mówię o jakichś klubach dyskusyjnych, małych towarzystwach naukowych, które tam raz na rok się spotykają. Trzeba nam porozumienia ponad podziałami, jak, jak śpiewał Kazik, który, któremu, a nie wiem, czy ręk, rękę podać Kazikowi po tym, co... Już nie po tym, ja wiedziałem, ja, ja znałem, ja wiedziałem, co We, Paweł Weber myśli o Kaziku, ale za, to, za ten tekst Kazik rzeczywiście ma taką krechę, że żaden artysta prawdziwy, no po prostu, yy, chyba że przeprosi. Chyba że przeprosi, a, a chyba nie przeprosił za to, co powiedział Kazik. Za to, za to że, że wszyscy artyści to prostytutki. Jeśli, jeśli przeprosi za ten tekst, bo to kurwa, ja mówię, jeśli Paweł wie, o co chodzi, jeśli, jeśli on, y, jeśli on nie przeprosi za ten tekst w ogóle, to uważam, że, że powinien dostać wpierdol Kazik. I to od, od dresiarzy albo, albo nie wiem od kogo. Paweł Weber by jeszcze się załapał, byśmy razem z nim przyjechali i po prostu, i po prostu yy, ja bym mu pomógł jeszcze. Kazika tam gdzieś tam, prawda, podjechać, Pigu by podjechał samochodem, byśmy, byśmy w ogóle yy, czatowalibyśmy na Kazika. Byśmy zobaczyli, gdzie tam, gdzie tam chodzi i nagle byśmy podeszli i, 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 i wiesz, i, i, i z partyzanta na dzień dobry. I, i mówimy, kurwa, tak, wszyscy artyści to prostytutki, kurwa, tak, wszyscy to prostytutki i kurwa jeb. Strzał, strzał, kurwa. Ja jeszcze mam, ja jeszcze mam siłę. Co prawda jadę na stymulantach. Yy, mam w sobie trochę więcej chemii, ale, ale tak, wiesz, yy, karate, Pigu, no to ćwiczyłem yy, trzy tygodnie temu, godzinkę, prawda.
Odświeżałeś sobie pamięć.
No tak, bo ja to, wiesz, długo, nie będę już mówił.